Siemanko, z tej strony Natan. Dzisiaj robimy odcinek z Erykiem, gramy w Battle Royale albo coś innego. Dzisiaj jeszcze wleci z Lego Fortnite odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, jak 50.
Jakieś będą dwie rundki. Zrobimy dwie rundki, jedną na kreatywie i koniec odcinka.
No, jak 50 wbijecie subskrypcji w górę, znaczy subskrypcji, to będzie live z
Będzie jakiś break. O, i mamy gościa na odcinku.
FNCS-u.
Musieć.
Warto śledzić kanał, możecie się do wszystkiego dowiedzieć. Sorry, że tak ten nie jest dobry.
Jak ten oglądacie i wam się podoba, to warto ten suba dać.
No, dobrze, Bobby, dobrze, dobrze.
I dzisiaj oceniam, jaki to skin.
No, ten.
To niech będzie ten.
Dobra, niech będzie ten jednak. Ten, z którego sezonu? Ten.
Ja wiem, którego.
Ja, no może wiem, może nie, widzowie. Ja wam nie powiem. Nie zdradzę.
Ja bym sobie obejrzał jutro ten taki fajny film. Gucio!
Gucio, gucio, gu, gu, gucio, gucio, gucio. Widzowie! Jazda z busa.
Tak, po dwóch rundkach koniec odcinka.
No, z batla
Sorry, że nie będzie na kreatywie, ale jestem zmęczony czymś, że bo jeden filmik trwał 30 aż minut.
Ja też.
A i ta lotnia, ona była za turniej rankedy.
No. Nie. Sorry, widzowie.
Chiton, kolego.
Tutaj kolega wylądował pierwszy. Chłop tańczy! Chłop tańczy se. Właśnie on mnie zabił. Jak coś to Elik, to duo mówiłem chyba na jakimś odcinku, ale nie wiem. Nie wiem. Jak coś to dwie rundki batla i kończymy filmik. Bo jestem zmęczony, bo po tym filmiku, bo mam już dwa filmiki. Będę coś jeszcze robił, wstawić filmik, montować. I wtedy będzie dobrze, będzie się działo, będzie. Jeszcze to mam do szkoły, no ósmą do 11. Like, baby, baby.
Chyba nie damy rady.
No, widzowie, chyba nie damy rady. Więc jeszcze jedna rundka, widzowie.
Aj. No jeszcze jedna runda, widzowie.
Widzowie, to będzie lajtowy, krótki filmik, bo
A to ja zrobiłem tylko koleję. No to.
to będzie lajtowy filmik,
No i to film dobrze mówi.
bo my jesteśmy zmęczeni.
Jak was nie słyszycie. Mówię. A to dobra. Co ja robię z patrzenie? Nie wiem, to 12 kwietnia. Jak 12 kwietnia to będą FNCS-y.
Widzowie, obejrzymy sobie jeszcze trailer.
Widzicie? 12 kwietnia FNCS-y. 12 kwietnia.
Trailer. No i koniec traileru. Szybki trailer obejrzę.
Ja ci nie mogę. Na FNCS.
Widzowie, jestem najlepszy. Zmieniłem ten szybko skina i ten kill off. Na szybciej. Tylko.
Nice.
O, małpcia. Siema. Chłopca. Ej, zobaczyli. Ej, sobie jeździ. A patrz, jak ja szybki jestem. Patrz.
Czekajcie.
To widzowie, ale szybko, ale szybko.
O.
Ale szybko, ale szybko, ale szybko, ale szybko.
Lecimy może tu?
Tak, widzowie, tak.
Widzowie, ja się cieszę, bo dla was jak filmiki wstawiamy, to jest fajnie.
No to jest fajnie.
No. Mam jeszcze ileś tam 6 minut, znaczy
Ale to jest super widzowie.
6 minut odcinku jeszcze mamy, bo ja mam znaczy.
Jeszcze będzie u mnie dwa lub jeden shorts.
No u mnie też, więc widzowie śledźcie.
Nie. Na pomp.
Ja mam jeszcze 6 minut shortsa, znaczy P filmu.
Oni mają czepiaki.
Ja mam typa.
To ja też mam. On ma łuk. Mój ma dużo.
Oj.
I nie umie grać.
Mój umie spamić tylko.
Dobra, to jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Nie wiem, czy jeszcze jeden, bo mi się kończy już film powoli. Widzowie.
No, lub też, bo u mnie zaraz będzie kolacja, jak ktoś się teraz coś smacznego.
No, coś smacznego.
I coś, bo dzisiaj coś mi się stało, się bardzo słabo czuję. To wiecie. Dobra. Widzimy się jutro w następnym vlogu. Cześć.
Siemanko i cześć.